Witam was, moi kochani, na kolejnym odcinku z Pogromców Mitów w grze GTA Vice City. Odcinek bodajże numer 6. Mam nadzieję, że odkryjemy kilka fajnych, ciekawych rzeczy i dowiemy się czegoś nowego. Ponadto zapraszam was na Facebooka i lecimy z tematem. Zapraszam. Sugerowaliście mi, moi kochani, żeby w próbie z helikopterem telewizyjnym i tym, żeby zrobić tym helikopterem beczkę, włączyć limit klatek. Wtedy rzekomo beczkę powinniśmy być w stanie spokojnie zrobić. Także co? Próbujemy, przechodzimy do pierwszej próby i zobaczmy, czy damy radę beczkę wykonać. No pierwsza próba wyszła dość cienko, natomiast no drugą próbę tak jakby delikatnie można było już pod to podpiąć. No i moi kochani, wydaje mi się, że poprzednia próba wyglądała całkiem spoko i można było to pod beczkę spokojnie podpiąć. Spróbujmy jeszcze raz ją wykonać. Jak najbardziej to wszystko wychodzi, także no może ta próba ok, była dość cienka, natomiast dwie poprzednie mi się no całkiem, całkiem podobały, także myślę, że jednak ten mit możemy na spokojnie uznać. Mówiliście także, że aby mit z Hunterem zadziałał, tylko że ja go nie mogę znaleźć, o dokładnie tutaj jest. Żeby on zadziałał, to muszę się tym śmigłowcem wznieść na jakąś tam odległość nad ziemię i dopiero wówczas wpisać kod Come Fly With Me. Także ja sobie to właśnie uczynię. Kod został wpisany, ale chyba błędnie z tego co widzę, także jeszcze raz. No i teraz powinno to jak najbardziej zadziałać. Zobaczcie, że jesteśmy w stanie wznieść się tym śmigłowcem ponad dopuszczalną wysokość, jaka jest właśnie możliwa do wznoszenia się śmigłowcami w tej grze. Dezaktywujmy sobie w tym momencie kod i zobaczmy, co się stanie. No zobaczcie, że możemy latać dość swobodnie i to na wysokości takiej samej albo i większej niż samoloty, chociaż teraz zauważyłem, że Hunter dość gwałtownie zaczął opadać. No i koniec końców skończył w wodzie. Niemniej to, co napisaliście, jest jak najbardziej prawdą. Pistolet maszynowy Mac 10 ma inny odgłos strzału, gdy siedzimy w pojeździe, niż kiedy jesteśmy pieszo. Zatem, moi kochani, lecimy sobie prosto do Ammunition, gdzie kupimy Maca 10 i za chwilkę wykonamy pierwszą próbę związaną oczywiście z tym mitem. Ja jestem w ogóle ciekaw, czy gdy wykonamy sobie próbę z Maciem 10 i ta próba będzie prawdziwa, w sensie będzie zgodna z tym, co napisał twórca mitu, to czy nie będzie tak w przypadku wszystkich pistoletów maszynowych. Odnośnie tego, jak brzmi Mac 10, gdy strzelamy pieszo, to wygląda to tak. No a teraz oczywiście wykonajmy próbę, gdy Tommy Vercetti jest w samochodzie.
No to chyba badanie tego mitu mamy załatwione, natomiast z czystej ciekawości zobaczymy sobie także inne pistolety maszynowe, jak to wygląda w ich przypadku. Kolejny PM, nie mam zbytnio pojęcia, jak się nazywa, natomiast jego dźwięk brzmi tak. No i za chwilkę sprawdzimy, jak ten dźwięk będzie brzmiał w samochodzie. Czy to będzie ten sam dźwięk? Sprawdźmy. No to moi kochani, na sam koniec zapożyczmy sobie giwerę od członków gangu Vercettiego i zobaczmy, czy w przypadku tej spluwy będzie podobnie. Tak właśnie ona sobie brzmi, gdy jesteśmy na pieszo, natomiast po wejściu do samochodu brzmi ona tak. No i moi kochani, tu chyba mamy wyjątek od reguły, ponieważ w tym PM-ie wygląda to w ten sposób, że dźwięk jest taki sam i na pieszo, i gdy Tommy jest w samochodzie. Natomiast z uwagi na to, że mit dotyczył Maka 10, to oczywiście go potwierdzamy. Czołg jest odporny na wybuch po dachowaniu. Boję się, moi kochani, że badanie tego mitu wcale może nie być takie proste. Ogólnie na tej hopce będę starał się wywrócić mniej więcej w taki sposób, żeby ten czołg rzeczywiście upadł na dach, natomiast jak to wyjdzie, zobaczymy za chwilkę. No dobra, napędzamy się i zobaczmy, co z tego wyjdzie i czy ten czołg wyląduje na dachu. No jak widać, udało się i co więcej, ten zaczął się palić. Także chyba jak doskonale widać na załączonym obrazku, nawet czołg w tej grze nie jest w stanie wytrzymać dachowania, no i gdy takowe nastąpi, to ten po prostu wybucha. No i moi kochani, próba numer 2 też wyszła całkiem dobrze i doprowadziła do takich samych efektów jak próba numer 1. Myślę, że sprawa jest jasna i mit obalamy. Przy barze The Greasy Chopper jest motocyklista na dwa strzały z miniguna. Każdy inny NPC jest na jeden strzał. Ja, moi kochani, już od dłuższej chwili niestety nie jestem zbyt przykładnym obywatelem Vice City, ponieważ zabijam ludzi z miniguna. Sprawdzam sobie to, czy rzeczywiście każdy NPC w tej grze wytrzymuje tylko i wyłącznie jeden strzał z tej broni. Nie ma co się dziwić, jest to olbrzymi kaliber i no ludzie po prostu po jednym strzale umierają i to bez wyjątku. Póki co żaden pieszy, też i policjant nie wytrzymał więcej niż jednej kulki i mi się wydaje, że motocyklista z klubu The Greasy Chopper no też raczej wytrzymać więcej niż jednej kulki nie ma szans. Wow, prawie byście mnie zabili, chamy, co to miało być? No ale moi kochani, z drugiej strony sprawa wygląda naprawdę ciekawie i ja sobie z wielką przyjemnością to przetestuję. Być może rzeczywiście ta wielka fałda tłuszczu na ciele tego właśnie osobnika no pozwoli mu wytrzymać więcej niż jedną kulę. Nie ma co przedłużać i przechodzimy do testów.
O! No jak widzimy, taki zwykły motocyklista należący do tego samego gangu wytrzymuje już tylko jedną kulę. Chętnie bym jeszcze znalazł tego samego NPC-a z tym, że jadącego na motocyklu, ponieważ jestem ciekaw, czy każdy ten gruby motocyklista wytrzymuje dwie kule z minigana, czy jest to przypadek tylko tego jednego NPC-a spod klubu The Greasy Chopper. To ogólnie chyba taki ostatni znak zapytania, natomiast ja ciągle, żeby to sprawdzić, to nie mogę znaleźć członka gangu. To jest ten chudy członek, także on raczej wytrzyma też tylko jeden strzał. No i moi kochani, chyba właśnie będziemy mogli wykonać sobie próbę i zobaczyć, czy ten też wytrzyma dwie kule z minigana. No to powiem wam, że to naprawdę jest ciekawe. Zobaczcie, że ten taki sam NPC wytrzymał tylko jedną kulę. No a ten ponownie dwie, także moi kochani, mega ciekawa sprawa, fajne odkrycie i dziękuję autorowi tego mitu za nadesłanie. Jeżeli podczas wchodzenia do auta będziemy kilka razy wpisywać kod na wybuch pojazdów w menu głównym, a potem wpiszemy kod na zdrowie, to będziemy mieli możliwość kierowania zwęglonym pojazdem. Zanim przejdziemy sobie do testów, to nie mam pojęcia, co za modyfikację mam wgraną do GTA Vice City, że wyskakują mi co jakiś czas białe radiowozy. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Jeżeli macie pojęcie, to po prostu piszcie. W każdym razie przechodzimy sobie do testów. Wpiszemy sobie w menu Big Bang, na razie może jeden raz, do tego kod Aspirin i zobaczmy, co się wydarzy. No i moi kochani, niestety jak widzieliśmy, Tommy trafił do szpitala. Zobaczmy sobie jeszcze jedną próbę, wpiszmy ten kod rzeczywiście kilka razy, niech będzie z 5 razy. A do tego wpiszmy rzecz jasna kod Aspirin i zobaczmy, czy tym razem będziemy mogli zwęglonym pojazdem się poruszać. No i jak było widać też nie. Zobaczmy jeszcze jedną próbę taką, no, że tak powiem, ostateczną, czy tym razem będziemy świadkiem czegoś zupełnie innego, natomiast mi się wydaje, że raczej też nie. W GTA Vice City, gdy strzelasz lewym przyciskiem myszy gdziekolwiek, to ludzie zaczynają uciekać, natomiast gdy celujesz z broni prawym przyciskiem myszy i zaczynasz strzelać, na przykład w ziemię, to ludzie cię ignorują. Jak pewnie też się domyślacie, gdy strzelamy w grze GTA Vice City, tak jak w tym momencie, to NPC uciekają. I w sumie tak jest to dość niezależne od tego, z jakiej broni to robimy. Natomiast dziwne jest to, że ten chłop w ogóle nie reaguje. I czym to jest spowodowane, to nie mam zielonego pojęcia, natomiast no ewidentnie mamy tu kozaka. W tym momencie delikatnie się przestraszył, ale to chyba nawet nie było związane ze strzałami. Jakiś dziwny ten chłop, nawiedzony albo coś. Nie wiem. Fuck off, nigga. Wracając do tematu, to tak jeszcze podsumowując, niezależnie od broni, to generalnie piesi uciekają i boją się strzałów. Natomiast w tej grze są bronie, między innymi taki jak ten Kruger, że możemy sobie przybliżać nasz celownik. Tak w ogóle można powiedzieć? Chyba tak. W każdym razie, rzekomo gdy będziemy w taki sposób strzelać, to NPC nie będą się nas bać. W sumie jak widać, tak się dokładnie dzieje. Zobaczcie, że dookoła żaden pan, żadna pani od nas nie ucieka. Nie zaczyna panikować. A nic takiego, co działo się w przypadku wcześniejszych prób, się nie dzieje. Także no tak jakby wskazuje to na to, że twórca tego mitu się no nie pomylił i możemy go sobie potwierdzić. Samolotem Skimmer można latać do tyłu. Trzeba samolot unieść maksymalnie do góry i pod koniec, gdy tracimy moc, wcisnąć klawisz wstecznego, jednocześnie nadal trzymając klawisz wznoszenia. Wówczas samolot zacznie lecieć do tyłu. Uwaga, ciężko nim sterować. No dobra, w takim razie bierzemy się do roboty, bierzemy skimmera i lecimy w górę. Za chwilkę spróbujemy to wykonać. Mi się wydaje, że będzie to mega ciężki i raczej nie ma takiej możliwości, żeby coś takiego wyszło. Natomiast to, co się wydarzy, zobaczymy za chwilę. Ja myślę, że już mam wystarczającą prędkość. Weźmy sobie, wykonajmy gwałtowne podniesienie dziobu. No i tak średnio mi to wyszło, natomiast chyba nie do końca wszystko zrobiłem dobrze. Weźmy jeszcze raz, lećmy do góry, naciśnijmy S. No, powiem wam, że mnie zatkało i nawet nie wiedziałem, jak to skomentować. Było to mega fajne. Rzeczywiście, tak jak napisał komentujący, było strasznie ciężko tym samolotem sterować. Natomiast samo doznanie było całkiem przyjemne i powiem wam, że z chęcią wykonam jeszcze jedną próbę. Przez pierwsze 5-6 prób nie chciało mi to wyjść, aczkolwiek w końcu tak jakby to wyczułem i rzeczywiście wyszło. Także lecimy po kolejnego skimmera i jeszcze wykonamy sobie z 2-3 próby, ponieważ no chciałbym to uzyskać jeszcze raz i być może ciutkę dłużej tym samolotem polatać w taki oto sposób, aczkolwiek boję się, że będzie to dość ciężkie. Ej, powiem wam, że jest to naprawdę super sprawa, z tym, że no jak dla mnie nie da się, nie ma takiej możliwości, żeby tym samolotem jakkolwiek sterować, żeby gdziekolwiek dolecieć. Także sama ciekawostka mega, natomiast trochę nieprzydatna, ponieważ no nie jesteśmy w stanie tym samolotem gdziekolwiek dolecieć, ponieważ sterowanie jest tak naprawdę niemożliwe.